Wiele osób przyjeżdża tu w nadziei na uzdrowienie.
I z wózeczkami inwalidzkimi przyjeżdżają ludzie, nie? I ludzie, którzy no, twierdzą, że wielu, wielu osobom pomogło, nie? Że wyzdrowieli, no, że po prostu byli w tym miejscu z innego powodu, nie? Że po prostu chcieli zobaczyć, chcieli i szukali tego uzdrowienia, bo może już nie było ratunku wśród lekarzy i specjalistów, a przyroda chciałaby się pochylić i pomóc.
Kamienne kręgi w Odrach w Borach Tucholskich. Czy są tajemnym miejscem mocy, jak uważa wiele osób, które to miejsce odwiedza? Budowla ma około 2000 lat. Mieli ją zbudować Goci. Do czego im służyła? Dlaczego te kręgi nazywane są polskim Stonehenge? Zapraszam na rozmowę ze strażniczką tego miejsca, panią Zofią. Tę rozmowę znajdziecie na stronie mojego podcastu na ludziesąciekawi.pl. Do usłyszenia, zapraszam.